Witam Państwa, Robert Żurek, Kolter T V. Prezentujemy Państwu wyjątkową wiatrówkę Beretta C X cztery Storm firmy Umarex, wierną replikę najnowszego karabinka szturmowego Beretty.
Dlaczego Beretta C X cztery Storm to wyjątkowy karabinek? Bo jego magazynek mieści aż trzydzieści śrutów, a jego konstrukcja sprawia, że broń jest wyjątkowo szybkostrzelna. Wiatrówka ma gwintowaną lufę, regulowane w pionie i poziomie przeziernikowe przyrządy celownicze oraz trwałą polimerową kolbę.
Żeby załadować karabinek, należy wcisnąć zwalniacz magazynka na rękojeści i wyciągnąć magazynek z chwytu. Komory na śrut umocowane są na elastycznej taśmie. Porusza się ona podobnie jak gąsienice w czołgu. Do każdej komory należy załadować śrut w kalibrze cztery i pół milimetra. Śrut nie może wystawać z tyłu ani z przodu. Po załadowaniu wszystkich komór trzeba wsunąć magazynek do rękojeści. Jedna z komór musi być ustawiona idealnie na wierzchołku magazynka.
Po załadowaniu magazynka możemy odbezpieczyć i przeładować wiatrówkę przy pomocy dźwigni znajdującej się po prawej stronie karabinka. Przeładowanie wykonuje się tylko raz, po załadowaniu magazynka. Bezpiecznik przetykowy wciska się z lewej strony, aby zabezpieczyć karabinek, lub z prawej, aby go odbezpieczyć. Czerwona obwódka sygnalizuje odbezpieczenie karabinka. Pocisk wystrzelony z gwintowanej lufy mknie z prędkością stu dziewięćdziesięciu metrów na sekundę. Język spustowy prawie nie stawia oporu. Mechanizm spustowy działa w systemie półautomatycznym semi-auto, dlatego do ściągnięcia języka spustowego nie trzeba dużej siły. Droga spustu jest wyjątkowo krótka, a przez to karabinek wyjątkowo celny. Taką moc zapewnia osiemdziesięcioośmiogramowa kapsuła z dwutlenkiem węgla. Jej montaż i wymiana jest bardzo prosta.
Najpierw, naciskając na boczne zatrzaski, zdejmujemy stopkę kolby. Potem wykręcamy pustą kapsułę i wkręcamy nową.
Zakładamy stopkę i zamykamy. Z jednej osiemdziesięcioośmiogramowej kapsuły możemy wystrzelić aż trzysta pięćdziesiąt śrutów bez ładowania.
Beretta C X cztery Storm zapewnia niepowtarzalne emocje. Może być wykorzystywana sportowo i do rekreacji.
Karabinek można zakupić w wersji standardowej lub wersji X T z dodatkowym osprzętem, tłumikiem, lunetą oraz dwójnogiem. Do wersji standardowej można także dokupić dowolny osprzęt, tak jak w tym przypadku, gdzie dołożony został celownik kolimatorowy i tłumik. Do każdego karabinka otrzymacie praktyczną i funkcjonalną walizkę, w której karabinek może bezpiecznie podróżować.